Proszę mi powiedzieć, gdzie się podziały wszystkie kobiety, czy pozamykaliście w szafie, czy rzeczywiście mit tego, że kobiety nie głosują na Konfederację, jest prawdą?
Absolutnie nie jest tutaj cała masa kobiet. Myślę, że szczególnie na tych prawyborach kandydaci są tacy, tacy interesujący i tak przyciągający również płeć piękną, że kobiet jest tutaj bez liku.
Prawybory w Katowicach. Dlaczego akurat formuła prawyborów i dlaczego Katowice? Bo to jest dość ciekawe. W partii wodzowskiej, jaką jest Nowa Nadzieja, silny prezes Mentzen i tu jednak ta tfu demokracja się jednak wkradła.
No, prawybory przede wszystkim za sprawą inicjatywy właśnie samego Sławomira Mentzena, który postanowił dać tę możliwość wyborcom. Wyborcy środowiska wolnościowego jako jedyni w całej Polsce mają możliwość wpływu na to, kto będzie liderem ich listy w wyborach sejmowych, więc wydaje mi się to bardzo ciekawa, atrakcyjna koncepcja. A w Katowicach dlatego, że Katowice są jednym z tych dwudziestu okręgów, które w ramach umowy między partiami tworzącymi Konfederację przypadają właśnie środowisku Nowej Nadziei, dlatego mamy dzisiaj prawybory właśnie w Katowicach.
Super. Przyszło dużo ludzi, spodziewaliście się takiej frekwencji, takiej ilości, yy, takiej ilości elektoratu, który się zaktywizował.
No ja powiem szczerze, jeszcze kilka tygodni temu się nie spodziewałem, ale tutaj złożyło się kilka rzeczy. Po pierwsze jest dwóch bardzo silnych kandydatów mających bardzo duże możliwości mobilizowania ludzi. Po drugie, te prawybory przypadają w ostatni weekend prawyborów, więc było szczególnie dużo czasu, żeby tych ludzi tutaj ściągnąć, zaprosić. No i to wszystko sprawiło, że w tym finale, można powiedzieć, prawyborów mamy szczególnie dużą frekwencję, no ale to dobrze, bo to przyciąga zainteresowanie ludzi, mediów. No to też, to też, też są oczywiście wpłaty, które, które później będą procentowały środowisku wolnościowemu, być może w kampanii.
Dobra, piętnaście sekund na pozdrowienie i zachęcenie do czynnego udziału w głosowaniu.
No, jest mało czasu, ale jeszcze już kto oczywiście się zapisał, no to ten jeszcze może przyjść i tego zachęcam oczywiście, żeby przyszedł. Kto się nie zapisał, już niestety nie zagłosuje. Natomiast zachęcam, żeby kto jeszcze stara się gdzieś tam dojechać, bo też warunki pogodowe są trudne, żeby postarał się tutaj przyszedł. Jest naprawdę ciekawe wydarzenie, dużo ludzi i świetna atmosfera, także zapraszam.
Dziękuję bardzo. Powodzenia i zwycięstwa.
Dziękuję.